dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Moim pierwszym gościem jest pan Paweł Jabłoński, wiceminister spraw zagranicznych. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, premier był wczoraj w Kijowie, ogłosił nowy format politycznej współpracy Ukraina, Wielka Brytania, Polska. Oczywiście, jak rozumiem, to jest taki format dotyczący bezpieczeństwa, ale jakie znaczenie ma ta decyzja?
To jest jeden z kilku formatów, który staramy się wzmacniać w aktualnej sytuacji szczególnie, w tej sytuacji, która jest niezwykle napięta. Myślę, że zagrożenia konfliktem zbrojnym na taką skalę nie było przy granicach Unii Europejskiej od kilku dekad. Oczywiście różne konflikty się toczyły, nawet przecież wojna rosyjsko-ukraińska wciąż trwa, choć na nieco mniejszą skalę i ona ma hybrydowy charakter. Tym niemniej jesteśmy dziś zagrożeni realnie bardzo poważną eskalacją. I ta współpraca, czy to z Wielką Brytanią, czy współpraca szerzej w ramach NATO, czy z sojusznikami Unii Europejskiej, te działania polskiej dyplomacji, działania dyplomacji także naszych sojuszników zmierzają do tego, żeby zagwarantować Ukrainie bezpieczeństwo, bo z naszej perspektywy bezpieczeństwo Ukrainy jest długoterminowo warunkiem bezpieczeństwa całego kontynentu.
No właśnie i wczoraj, gdy pan premier był w Kijowie, wezwał między innymi Donalda Tuska do tego, żeby natychmiast zrezygnował z przewodnictwa w Europejskiej Partii Ludowej, bo zasiadają w niej Niemcy, a Niemcy promują Nord Stream dwa, a Nord Stream dwa to jest pistolet wymierzony w Ukrainę. Jakie znaczenie mają tego typu wezwania i co tak naprawdę mogłyby zmienić ta dymisja Donalda Tuska, gdyby rzeczywiście posłuchał pana premiera?
Myślę, że dzisiaj każdy polityk, któremu zależy na bezpieczeństwie Europy, także zależy na bezpieczeństwie Polski, powinien zrobić rachunek sumienia i przyjrzeć się działaniom, które podejmował albo których właśnie nie podejmował, które powinien był podjąć przez ostatnie lata. Fakt, że Putin dzisiaj ma bardzo silne instrumenty nacisku na Ukrainę i potencjalnie całą Europę, wynika z tego, że politycy w krajach zachodnich, a przede wszystkim politycy niemieccy, umożliwiali mu wytworzenie tych instrumentów nacisku. Współpraca gazowa z Putinem, pomimo ostrzeżeń, pomimo bardzo jasnego głosu polskiego rządu, ponawianego wielokrotnie, także głosu naszych sojuszników, ta współpraca była kontynuowana. Dopiero dzisiaj Niemcy, część Niemców, niemieckiej opinii publicznej zaczyna zauważać, że to był błąd. I jeżeli um, polscy politycy niejako firmują, e, żyrują ten e, sposób prowadzenia spraw europejskich, aby sprzedawać interes bezpieczeństwa w zamian za korzyści dla kilku firm gazowych, to jest to po prostu polityka błędna. Dzisiaj niektórzy próbują udawać, że tego nie było. Była taka wypowiedź na przykład prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego jeszcze e, kilkanaście miesięcy temu, który mówił, że Gazprom e, i, i, i firmy niemieckie są firmy prywatne, tam rządy żadne nie są zaangażowane w ten projekt. Dzisiaj, jeżeli Donald Tusk wykonałby taki gest, że z uwagi na te błędy polityków niemieckich opuściłby kierownictwo Europejskiej Partii Ludowej, to myślę, że ten gest zostałby odczytany. Pytanie, czy on będzie na to gotowy. Szczerze mówiąc, nie widać tej gotowości na razie, więc wydaje się, że e, niestety ten interes bezpieczeństwa nie jest dla niego najwyższym priorytetem, ale na pewno powinien zrobić rachunek sumienia.
No to teraz wcielę się trochę w rolę adwokata opozycji i zadam pytanie, jak polski rząd odnosi się do tego, że wczoraj, gdy pan premier był w Kijowie, Viktor Orban miał wspólną, odwiedził Władimira Putina, miał z nim wspólną konferencję prasową i, i mówił o tym, że problem narastających, narastającego napięcia na linii Rosja-Ukraina być może da się jeszcze załatwić dyplomatycznie. No a raptem parę dni temu Viktor Orban spotykał się z premierem Mateuszem Morawieckim i opozycja, ale nie tylko opozycja, ale komentatorzy mówią, że to jest tak naprawdę to, co wykonał Orban, to jest nóż w plecy Ukrainy.
No tylko, że są dwie zasadnicze kwestie, które różnią tę sytuację od tego, co robią politycy niemieccy. Po pierwsze, Viktor Orban rządzi Węgrami, krajem dziesięcio pół milionowym, krajem, który oczywiście jest bardzo aktywny w polityce unijnej, ale nie podejmuje strategicznych decyzji o rozwoju Unii Europejskiej. Takie decyzje podejmują największe państwa, takie jak Niemcy. To Niemcy budują Nord Stream dwa z Putinem, a nie Viktor Orban. A jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, w której rząd Prawa i Sprawiedliwości, politycy Prawa i Sprawiedliwości rozmawiają z partnerami w Europie, którzy mają w wielu sprawach do nas podobne poglądy, ale w niektórych się różnimy. Jeśli chodzi o stosunek do Putina, oczywiście się różnimy z Orbanem czy z Marine Le Pen tak samo. Ale to nie zmienia faktu, że należy rozmawiać i należy tłumaczyć naszym partnerom, jak poważne jest zagrożenie, bo jeśli się tłumaczy, to można osiągnąć efekt. I takie efekty w sobotę na spotkaniu w Madrycie były, dlatego że wszystkie partie tam obecne Dostały na stół deklarację. To był oczywiście polski wniosek, który jednak został poparty przez praktycznie wszystkich. Niektórzy nie byli specjalnie entuzjastami tego, ale nikt się temu nie sprzeciwił. Bardzo mocny głos krytyczny wobec Rosji, obwiniający ją bardzo słusznie, zgodnie z faktami, za to, że doprowadziła Europę na krawędź wojny. To jest skutek długotrwałych działań, długotrwałych rozmów, tego, że my właśnie z partnerami europejskimi rozmawiamy. Ja chciałbym, żeby do takiego, do takiej polityki Donald Tusk czy inni politycy opozycji przekonywali swoich partnerów na przykład w Niemczech, bo tego przez ostatnich kilkanaście lat nie było widać.
No tak, ale też się zastanawiam, jaki, jakie znaczenie ma tego typu deklaracja, skoro właśnie kilka dni później Viktor Orban pojechał do Władimira Putina, a ten między innymi mówił, że Rosja została oszukana kiedyś w sprawie NATO, bo NATO się nie miało rozszerzać tak daleko, że w dziewięćdziesiątym siódmym roku oni dostali gwarancję, że nie będzie rozmieszczania systemów ofensywnych w pobliżu granic rosyjskich, a teraz takie infrastruktury stoją. No i że generalnie to Polska, Rumunia, czyli te systemy amerykańskie rozmieszczone w Polsce i Rumunii są zagrożeniem dla Rosji. Czyli powtórzył wszystko to, no, co powtarza stale, tak, że, że w zasadzie to Rosja jest uprawniona do takich agresywnych działań, jakie teraz widzimy.
Ponownie, skupianie się na tym, co robi jeden konkretny polityk europejski, Viktor Orban, w kontekście całej tej sytuacji, gdy rzeczywistość na zachodzie Europy wygląda tak, że w zasadzie we wszystkich krajach, od prawa do lewa, niezależnie od sympatii politycznej, czy jest lewica, czy jest prawica, bardzo wielu polityków tych oddalonych od Rosji, nie odczuwających na co dzień zagrożenia, bardzo wielu polityków chciałoby po prostu z Putinem współpracować. I wskazywanie palcem wyłącznie na Orbana jest tak naprawdę odwracaniem uwagi od tych polityków, którzy podejmują realnie istotne, strategiczne decyzje. A ci politycy są na zachód od naszych granic, nie są na Węgrzech. Jeżeli mielibyśmy inną politykę niemiecką, jeżeli byśmy mieli inną politykę także innych krajów, bo przecież tam są zaangażowane też na przykład firmy holenderskie, które pomimo zestrzelenia samolotów, w których śmierć poniosło kilkuset obywateli Holandii, oni na, dalej w ukryciu paktowali z Putinem. To był wielki skandal, ale ten skandal też oczywiście przycichł. Jeżeli nie ta postawa tych polityków naprawdę decyzyjnych, to dzisiaj Rosja nie miałaby tej strategicznej przewagi. Dzisiaj tym politykom właśnie jest wygodnie wskazywać palcem na innych, że to Orban, który rządzi dziesięciomilionowymi Węgrami, jest winny. Winni są ci, którzy mieli w ręku narzędzia i te narzędzia oddali Putinowi. Oni nabili mu ten pistolet.
Mhm.
Orban jest w innej sytuacji. To Niemcy, Holandia, inne państwa tutaj mogły zdecydować i niestety zdecydowały bardzo źle.
Panie ministrze, na zaproszenie sekretarza stanu szef polskiej dyplomacji Zbigniew Rau złoży w dniach trzeciego piątego lutego wizytę w Waszyngtonie. I chciałam spytać, o czym będą toczyły się rozmowy z sekretarzem stanu Antonym Blinkenem, bo zdaje się, że te rozmowy są w planach tej wizyty.
Rozmowy są w planach, te rozmowy toczą się co kilka dni. Aktualizujemy bieżące informacje. Wczoraj rozmowa telefoniczna także z Antonem Blinkenem, z udziałem Josepa Borrella, szefa europejskiej dyplomacji, i Jensa Stoltenberga, sekretarza generalnego NATO. Minister Rau również jako przewodniczący, jako reprezentujący Polskę przewodniczącą pracą O B W E w tym roku, przekazywał najnowsze informacje naszym sojusznikom. My się dzielimy tym, jak rozwija się sytuacja i także koordynujemy działania zarówno na ścieżce dyplomatycznej, bo one są bardzo ważne, ale przede wszystkim na ścieżce potencjalnych sankcji. Bo to jest tak naprawdę w tej chwili najważniejsze, żeby działać metodami, które mogą Putina odstraszyć. A jego mogą odstraszyć wyłącznie konsekwencje, które będą po prostu bolesne dla, przede wszystkim nawet nie tyle dla gospodarki, ale przede wszystkim dla jego tej kliki, która rosyjską gospodarkę obsiadła i która ogromne majątki na tej gospodarce zbudowała. Więc te działania sankcyjne koordynujemy i temu przede wszystkim będzie poświęcona wizyta pana ministra w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście także stosunki dwustronne ze Stanami Zjednoczonymi, współpraca gospodarcza, współpraca obronna, współpraca energetyczna. Lista tematów jest bardzo długa. Niezwykle istotnym tematem będzie cyberbezpieczeństwo. W ostatnim czasie mamy serię ataków na wiele krajów europejskich, niedawno na, na Ukrainę po raz kolejny. Więc o tym także będziemy na pewno intensywnie rozmawiali, żeby przeciwdziałać i wzmacniać odporność naszych sojuszników.
No to jeszcze na koniec chciałam pana spytać, jak pana zdaniem rozwinie się sytuacja na wschodzie, czyli na granicy rosyjsko-ukraińskiej. Czy według M S Z-u jednak nie dojdzie do żadnej tutaj eskalacji czy agresywnych działań, czy też raczej musimy się tego spodziewać?
Na pewno jest tak, że mamy jako Zachód, jako Europa, Unia Europejska, NATO e, narzędzia, żeby odstraszyć Rosję od tego, aby doprowadzała do eskalacji. Bo dziś mamy przecież eskalację u granic ukraińskich, ale mamy też coraz więcej rosyjskich żołnierzy na Białorusi. Te, te, te różne działania mają na celu e, wywołanie w Europejczykach poczucia zagrożenia, poczucia, że Rosja jest w stanie nas e, zaatakować, czy naszych sojuszników, następnie wpływać jakoś, jakoś na nich. Ten scenariusz absolutnie jest realny. Trzeba sobie zdawać z tego sprawę. Nie można wykluczać żadnego, absolutnie żadnego wariantu rozwoju sytuacji, ale trzeba mieć na uwadze, że my naprawdę jako Zachód mamy narzędzia, by temu przeciwdziałać. I od naszej gotowości do ich użycia, od naszej, naszego zdecydowania i e, też woli politycznej, żeby pewnych, pewnych narzędzi skorzystać, będzie zależało to, jak sytuacja się rozwinie. My będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby e, do żadnej eskalacji nie doszło, żeby wszystkich narzędzi, których użyć możemy, użyto w właściwym czasie.
Ale czy teraz jest większa szansa na uniknięcie konfliktu, czy raczej nie? Czy raczej szala przeważa się na drugą stronę?
Nie jestem w stanie odpowiedzieć na takie pytanie, dlatego że sytuacja jest niezwykle niestabilna. To trochę jest tak, że jeśli nawet ktoś, kto rządzi metodami dyktatorskimi jak Putin, jeśli doprowadzi do eskalacji, do, do podgrzania atmosfery, do rozgrzania tych nastrojów wojennych, a trzeba wiedzieć, że w rosyjskiej propagandzie w tej chwili te nastroje są absolutnie rozgrzane do granic możliwości, to w pewnym momencie może nawet sam utracić kontrolę nad tym, co się dzieje i nie być w stanie powstrzymać tego, co, co sam rozpoczął. Trzeba mieć także ten element na uwadze. Natomiast to, co my możemy robić, to działać w taki sposób, żeby Rosjanie dostrzegali również potencjalne konsekwencje negatywne dla siebie i w, te, w tym celu przede wszystkim te działania podejmujemy. Na to nakierowane są wszystkie wysiłki naszej dyplomacji.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Moim gościem był pan Paweł Jabłoński, wiceminister spraw zagranicznych.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.